Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z... No Boże, w odcinku w filmie na moim kanale oczywiście. Yy, co dzisiaj? Gramy sobie w Drakensanga Online. Yy, oprócz tego, ważne informacje. Zamykam cztery serie na moim kanale. Pierwsza, YouTube Tube Star. YouTube, YouTube Star, przepraszam. Yy, znany jako TubeStar, yy, Plant versus. Zombie i Spore oraz yy, Minecraft, yy, ale w Minecrafcie oczywiście tylko, jak to się nazywa, tylko solo, czyli single player. Yy, minigames od, będą się pojawiać od czasu do czasu, więc tutaj wszystko w porządku. Yy, oprócz tego, co oprócz tego? Oprócz tego to nic. Będzie y, nowa główna seria na moim kanale, będzie to Drakensang. <clears throat> Przepraszam. I najprawdopodobniej mam już y, ochotnika, kolegę mojego, z którym będę to nagrywał. Y, oprócz tego y, niestety póki co nie będzie z nim odcinków, bo jest tak jakby na wakacjach jeszcze tu troszkę, y, za kilkanaście, za kilka, nie no, za kilka dni wróci i pojawi się z nim pierwszy odcinek. Cieszycie się? Powiedzcie, że się cieszycie. Bo ostatnio nie grałem w Drakensanga, a mi się to bardzo spodobało. O, coś wiesz, nie, coś tam, coś tam, coś tam. Mm, troszkę sobie jeszcze tutaj grałem przed, przed nagraniem odcinka, bo jest godzina dziesiąta jeden i jest y, osiemnasta. Pójdźmy sobie na starodawnego jelenia. O, o, dupskona. E, spoko, lajtowo. Tyle potworów, jeszcze tutaj bosik. O, fuck, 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 fuck. Nie, nie, dobra, dobra, spoko. Muszę tutaj podejść i rozwalić tych. Muszę tych łuczników. Bo oni mnie najbardziej wkurzają. Spadaj, gnomie. No i tak ma być. Teraz są jakieś nowe bronie. Hmm. Serio.
Widzicie, tak to się robi. Tylko ja tak potrafię. Zobaczymy mój nowy inwentarz, bo widzicie, tutaj sobie dokupiłem. Mam potem zamiar jeszcze sobie tutaj kupić za cztery tysiące, ale będę musiał sobie doładować. No, doładowanie jest całkiem spoczko. Już się pewnie pojawił. O, foch. Nie pojawił się. Wiecie co? A tutaj sobie pójdę gdzieś. Może tutaj będą. O, już jest. Ty, ja go rozwalam. No, o, fuck, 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 fuck. Przepraszam. Tutaj pięć miedziaki zawsze się przydadzą. Jak widzicie, tutaj mam dwa złota pięćdziesiąt sześć srebra i czterdzieści dwa miedziaki. Mm. Wiecie co, ja sobie pójdę tutaj do miasta. Um, pójdę sobie do miasta i wezmę sobie misję, żeby z tych oto potworków, o z tych tropowców, tropicieli, yy, z tych tropicieli wyskakiwały mi skóry, bo i tak będę tam walczył i sobie expił. Albo to jest dziewiąty, ósmy poziom, to wiecie co, nie. Patrzcie, ja na chwilę ściągam. Nauczycielka, wiedźma. Widzicie, nauczy... bijemy nauczycielki. Bijemy nauczycielki. Chodźcie, nauczycielki bijemy. Wow, ale armia, poczekajcie. Gdzie? Sporo nauczycielek. A, jakiś ulepszony łańcuch. Nic tu nie da. Już. Oni się powiem szczerze, że się respią cały czas. Nie ma tu jakiejś, że respią się tylko na jednym. Dobra, y, idziemy sobie tutaj. Serio, ile ich jeszcze tutaj będzie? Wombo combo. Ło. Jakaś nauczycielka się chce do mnie dobić. Uuu, nauczycielka, biologia i historia. Nie, akurat od polskiego i historii, bo była ta sama, miałem spoczko nauczycielkę. Dobra, tutaj dosyć z lepszymi poziomami. Dobra. Zaraz ogólnie wam pokażę mo moje statystyki postaci, tylko wejdźmy do miasta, bo tam wolę być bezpieczny.
Mm, zobaczę, jak mi się tutaj nagrywa, a widzę, że nagrywa mi się całkiem superowo. Juhu, dobra. Staram się cały czas mówić, żeby nie było żadnych takich momentów, w którym po prostu będę właśnie o tak chodził, nic nie mówił i będę walczył. Wolę wszystko raczej komentować. Dobra. Statystyki mojej postaci. Szkody podstawowe czterdzieści cztery pięćdziesiąt pięć, ataki dziewięćdziesiąt pięć setnych na sekundę. Cios złości czterdzieści jeden, maksymalnie wściekły rozmach pięćdziesiąt pięć. Nie będę wam tutaj czytał, zobaczcie sobie teraz. Mm, możecie sobie zatrzymać teraz statystyki P V P. Y, pokonanie graczy dzisiaj. Punkty sławy dzisiaj, bo dziś ogólnie sobie walczyłem troszkę. Y, wiecie co? Pójdź, pójdziemy sobie do katakumb. Bo słowo jest dziesiąta jeden. A ja dzisiaj zacząłem dopiero grać, bo wczoraj wieczorem już było za późno, bo o dwudziestej czwartej. Ogarnąłem się, że mam tą grę, że mogę coś z niej nagrać, no i dopiero nagrywam teraz, bo mi się wcześniej nie chciało, szczerze mówiąc. Oprócz tego byłem zmęczony i poszedłem spać. Sorry za to piszczenie mikrofonu, ale ustawiałam statyw. Dobra, katakumby. Tu już są bardziej wymagający przeciwnicy. Gdzie? Gdzie? O, esencja bojowa. Inwentarz, co mogę wyrzucić? Na pewno wyrzucę sobie łoto. Tam dwanaście. Mm. O Boże, jeśli to było takie słabe, to ja po co to brałem? Dobra, powyrzucam to, bo tutaj nie potrzebuję. Oczyszczę sobie akurat E Q. To mogę sobie zostawić, choć nie. Do dupy. Nie, te, te, tego pierścionka sobie zostawię. Ulepszonego łańcucha też sobie zostawię. Oprócz tego reszta może być. To są bardziej wymagający przeciwnicy. Ło, nie widziałam aż tak, takiej armii jeszcze. A widzicie, jakich zmiotłem. Ło. Ostro dostaję, szczerze mówiąc. Ja się przypecę i będę miał... Ło, a tego to jeszcze nie widziałam. A spoczko, pokonam go. Kapłan Nefreti. Wow, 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 wow. Yy, ile? Widzę, że ostra sztuczka. Przydałby się... O, dobra.
Jeszcze tutaj nie byłem. Pewnie zginę, bo mi się piątak. Ło. Ło. Jest dobra. Na szczęście mi się udało. O, widzicie to? Emocjonująca walka, serio. Też swoje dało, że miałem esencję, co zadawało tutaj jest zwykła, czyli plus szesnaście damage'a, co dzięki, co mnie szczerze mówiąc możliwe, że nawet uratowało. Yy, ciekawe, ile kosztuje teleport do miasta. Yy, dwa srebra, o Jezu, to ja już wolę sobie przejść o to, o tu. Dobra, zobaczmy teraz, co mi z niego wydropiło. Hmm, czternasty. Warto zbrać dwadzieścia dwa. Trwa czterdzieści cztery. Dobra, zmienię sobie to, yy, ponieważ yy, to już jest zużyte. Tutaj puste gniazdo, puste gniazdo. To sobie to... Wiecie co, to może sobie posprzedaję, bo jednak to złoto się przy... srebro się przydaje. Ym, dobra. Idźmy do miasta. Oprócz tego tutaj w-, widzicie na mapie od tej X-y. To są różne zadania. O. Benjamin. Teraz y, pójdę sobie do... Wziąłem już tą misję, żeby skóry wylatywały z tych, tych tropicieli. Yy, no dobra, nagrywam już dziesięć minut. I yy, no niestety muszę was, yy, jeszcze mam da... Nie mogę się wysłowić dzisiaj coś jakoś. Dam wam yy, jako złą wiadomość, ponieważ znowu niedługo wyjeżdżam. I dzisiaj niestety będę musiał nagrać sobie od, parę odcinków, tak jeden po drugim od razu. No niestety po prostu. Nie jest to związane ze mną, tylko jest to związane z tak jakby wyjazdami, przygotowywaniami do szkoły. Wiecie, jadę do Warszawy. Do Warszawy i będę tam przez jakieś dwa trzy dni. Też póki co jeszcze sobie taki robię wyjazd taki y, odprężający, jeśli mogę to tak nazwać. No ale spoko. Pięć.
Mm, teraz będzie ten. Yy, będzie mi to wyskakiwać z takich. Yy, nie wiem, czy będzie mi to wyskakiwać. Sko- I się pobawić z tym. Piąta. Futrzane te buci-, buciczki. Się... Ło, ja mam dużo lepsze. Ło, Jezu. Co mnie to... Dobra. Powiem szczerze, że nawet nie wiem, skąd mi wyskoczyły te... O! O nie, to nie to. To nie chusta na głowę. Co my sobie... Nie. Fuck, bo... Wow, ale tu z... zarypanie. Wow. O, so, siostro. Żum. No wszystkich mi zabijesz, no ciotko. Dobra, idę sobie tutaj i powalczę sobie z nim. Bo wbrew pozorom y, najwięcej obrażeń właśnie za-, zadaje y, rycerz, ponieważ ma on broń y, ręczną. Najmniejsze y, bodajże zadaje mag. Jefa. No dobra, to jest Jefa. Skarokłe. Skaroquel. A, to jesteśmy razem w grupie. No to spoczko. Wezmę sobie wolne to. Teraz będę mógł go doścignąć i... Oż ty nauczycielko jedna. Gremliny. Co one tu zrobią? Mm, dobra, wiecie co, ja sobie tam pójdę jednak do tego króla. Mm, tylko nie, bo on bywa... A, chodźcie do mnie. Zaraz. Kto mi tu będzie rozkazywał? No właśnie. Nikt mi tutaj nie będzie rozkazywał. Ja się właśnie pobawię z królem. Ze starym jeleniem, który jest widać stary i to ostro. I już. Sorry. Ale po tobie. Widzicie, mam cztery, siedemset czterdzieści dwa yy, tego yy, życia. Maksymalne niestety. Niedługo będę sobie, widzicie, tutaj sześćdziesiąt jeden tysięcy, muszę zebrać siedem, siedemdziesiąt tysięcy siedemset i będzie yy, okidoki. Mm, dobra.
Z tej gierki też będę robił live'y, wtedy teraz zapraszam na mojego Twitcha. Yy, jak mam taki sam nick, tylko że to jest z dużej litery pierwsza, a Ender osiem siedem, nazwa Twitcha. Niestety to jest moja stara nazwa kanału, dlatego to się tak nazywa. Wyczarowałaś sobie pieska, głupi jeleniu. Jakiś switaśny konik Przeci przeleciał. Ulepszony pierścień, tutaj gdzieś był ten buła. O Jezu. Ale a pięć jedenaście dwadzieścia cztery, dwa, trzy, pięć. Nie, nie, nie. Mm, dobra, wrócimy już do miasta i sobie zakończymy. Ym, ponieważ ym, mam na zamiar zrobić teraz nic. Więc pójdę, będę sobie jeszcze tutaj expił. Może pójdę sobie poodkrywać jakieś nowe światy. Yy, ale najpierw zabiję tego goblina awanturnika. Yy. Wiem, że, że, czuję, że teraz jestem jednym z lepszych. To jest moja najlepsza postać. Ile ostatnio? Ostatnio ja już w sumie przegrałem tą postacią jakiś miesiąc. Oprócz tego sobie jeszcze grałem inną postacią znaną jako mag. Yy, no, no mag. Mam dwóch magów. Nie, przepraszam. Mam, ma, mam rycerza, maga i dwóch... Mam maga, rycerza i dwóch łuczników. Tak, dokładnie. Sonikła. To jest moja łuczniczka. Okej, dobra. Niestety mi nie powypadały skóry. Wow. Mm, ubi. A, dobra, nie tak ubiłem, sorry. To też mi się wydawało, że w złym miejscu bitw tam jest, jest ta. O, artefakt jakiś. Zobaczymy ofertę. Rękawice weterana. Miecz magiczny półtora ręki. dziewięć, trzynaście, cztery.
Najlepszym jest bastardowy najemnika i on ma tyle samo co mój. O, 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 jest jeszcze topór wielki najemnika. On jest też spoczko, ale na niego mnie niestety nie stać. Może jakiś inny? Nie. Dobra, to pójdę tam, gdzie się spimy i zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Czyli, ale wiecie co, stanę sobie przy krypcie. Odwróć się do mnie, mój rycerzu, który trzyma miecz na barku. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcineczka. Zapraszam do kolejnych. No, narazki.